Tylko do automatycznego ataku. W tym momencie zgłaszający rzucił się na pomoc osobie poszkodowanej, w tym wypadku panu Mirosławowi, i próbował odciągnąć jednego z policjantów. Drugi, żeby to powstrzymać, rzucił się na niego, no i odciągnął go od policjanta. Jeszcze raz możecie Państwo tą sytuację obejrzeć. Tu dochodzi do próby odciągnięcia go od pana Mirosława, no nieudolnej, bo drugi policjant się rzucił na zgłaszającego. Następnie widzicie, wyszedł policjant po okazaniu legitymacji. To nastąpiło dopiero po jakim czasie. Także mieliście Państwo okazję zobaczyć interwencję, która przejdzie do historii, moi drodzy. Interwencję, która również, jak wiele innych materiałów, powinna być pokazywana na szkole policji jako materiał taki bezpieczeństwa, jak nie postępować. Jest to szok dla mnie, moi drodzy, ponieważ każdorazowo musimy się upewnić, czy osoba na pewno nie jest chora. Czy wyobrażacie sobie Państwo sytuację, gdyby trafili w głowę? Gdyby trafili na ten stymulator pracy mózgu? Przecież to byłby zgon. Kto by wziął za to odpowiedzialność? W tym momencie jest sytuacja o tyle dobra, że de facto nic większego nikomu się nie stało, mężczyzna żyje od dziwota, ale jaką ironią losu jest to, żeby zgłosić na kogoś z interwencję, a następnie rzucać się mu na pomoc? Jak ta sytuacja musiała wyglądać z tej pierwszej osoby, moi drodzy, żeby zgłaszający poruszył, w ten sposób zadziałał, moi drodzy, żeby się rzucił na, na policjantów, którzy teoretycznie pracują. No i teraz pytanie, czy byli na służbie, czy jednak po i faktyczna woń alkoholu z ust, o której mówi pan Mirosław w materiale, była prawdą. Tego się pewnie obecnie nie dowiemy, ale kto wie, zobaczymy, bo śledztwo w tej sprawie będzie trwało.